Znajdujemy się na terenie wrocławskiego lotniska, ale tym razem nie na terenie płyty i nie w hali odlotów. Jesteśmy na budowie. To tu w tym miejscu już powstaje pełną parą hotel lotniskowy. Mieszkańcy i turyści wylatujący ze stolicy Dolnego Śląska będą mogli korzystać z jego usług już od jesieni przyszłego roku.
Państwo wiecie, jesteśmy po rekordowym roku i po rekordowym lecie w, w dziejach naszego lotniska, kiedy to odprawiło się z naszego lotniska ponad półtora miliona pasażerów. Po parkingach widać, że ten ruch nie maleje, więc ta, ta nowa usługa, usługa hotelowa ma wyjść naprzeciw także pasażerom, którzy korzystają z naszego lotniska.
Hotel będzie miał ponad pięć tysięcy metrów kwadratowych powierzchni użytkowej i osiem kondygnacji. Konstrukcja żelbetowa jest już gotowa, w środku budynku powstały przegrody pomiędzy pomieszczeniami, gdzie już w przyszłym roku będą pokoje hotelowe.
To jest hotel w formacie Hampton by Hilton, pięć pięter, które Państwo za chwilę obejrzą, sto dwadzieścia trzy pokoje. Tu na dole będzie taka część recepcyjno-restauracyjna i konferencyjna.
Zakończenie pierwszego etapu budowy zostało uczczone zawieszeniem symbolicznej wiechy.
W ciągu najbliższych dwóch tygodni zakończymy prace żelbetowe, co stanowi kluczowy etap konstrukcji budynku. Równocześnie rozpoczynamy pracę wewnątrz nad instalacjami sanitarnymi i elektrycznymi. Skończyliśmy przyłącza sieci, czyli możemy tak naprawdę już niedługo grzać budynek, jak zamkniemy okna, które zaczynaliśmy produkować. Do końca roku wstawimy stolarkę okienną oraz skończymy pracę na dachu, co zapewni nam szczelność budynku i będziemy mogli rozpocząć prace wykończeniowe w środku.
To jest inwestycja, która jest niezwykle istotna z punktu widzenia całości rozbudowy infrastruktury Portu Lotniczego Wrocław. Oczywiście cały czas projektujemy i planujemy rozbudowę samego terminalu, a w perspektywie kilku dni rozpocznie się rozbudowa części operacyjnej Portu Lotniczego Wrocław, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem. Natomiast, żeby obsługiwać tę coraz większą liczbę pasażerów, bo te liczby rosną z miesiąca na miesiąc, potrzebowaliśmy takiego miejsca, w którym pasażerowie mogliby w spokoju, w bardzo dobrym komforcie poczekać na swój lot, no ale także w różnych innych przypadkach móc skorzystać z usług hotelu.
Tempo budowy imponujące. Bardzo dziękuję wykonawcom, bardzo dziękuję inwestorowi za to, w jakim trybie buduje te, to, to przedsięwzięcie. Jesienią przyszłego roku będziemy mogli zaprosić pierwszych, pierwszych gości do naszego hotelu, którzy będą mogli skorzystać z naszej gościny i w komfortowy sposób rozpocząć podróż w różne zakątki świata.
Echo dwadzieścia cztery, Nina Jewtuszynko.